Cześć! Jest dzisiaj z nami Oppo Reno3 Pro. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tym, jak tego telefonu używało mi się trochę przez ponad tydzień, zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że siedzicie w domu, mam nadzieję, że jesteście zdrowi, mam nadzieję, że zdrowi też są wasi najbliżsi i niech tak zostanie. Od czego zaczniemy? Zaczniemy może od tego, że kilka miesięcy temu dowiedziałem się, że Oppo nie będzie wprowadzało do Polski swoich najmocniejszych telefonów, czyli Find X2 i Find X2 Pro, tylko że najmocniejszy będzie właśnie Oppo Reno3 Pro i mówiąc szczerze, wtedy mi się to nie podobało, natomiast w tym momencie, kiedy sytuacja jest jaka jest, no to wydaje mi się, że naprawdę Reno na takiej decyzji wygrało, a nie przegrało. Xiaomi, OnePlus wrzuca telefony, które kosztują 4000, ponad 4000 i wszyscy wieszają na nich psy, natomiast tutaj Oppo po cichutku wrzuca telefon, który kosztuje 2599, więc okej, dużo, ale bez przesady, to nie są 4000. Natomiast w takim codziennym użytkowaniu ten telefon bardziej podchodzi pod flagowce niż pod półkę średnią wyższą. Mi w każdym razie korzystało się z tego telefonu bardzo przyjemnie. Oszczędności w tym telefonie nie są wielkie. Zresztą posłuchajcie, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Zaczniemy może od tyłu tego urządzenia. Kamery umieszczone pionowo, a nie żaden kwadrat albo prostokąt. I mówiąc szczerze, ja wolę takie pionowe ułożenie tych kamer. Te kwadraty i prostokąty po prostu mi się nie podobają, ale wy możecie mieć inaczej. Tył, raczej szkło, tak mi się wydaje, w każdym razie po dotyku i w tej cenie dobrze by było, żeby to było szkło. Natomiast cóż ja znalazłem na stronie producenta? Gradientowe wzornictwo. Nasz nowy proces barwienia obudowy tworzy wyjątkowy efekt wizualny, w którym metaliczne tekstury płynnie mieszają się ze szkłem. No więc obstawiamy, że to będzie szkło. Zresztą w telefonie za takie pieniądze nie wypadałoby, żeby to był jakiś plastik. Dzięki temu, że to jest matowe szkło, to ten telefon nie zbiera jakoś strasznie odcisków palców, znaczy one oczywiście są widoczne, ale bez przesady. No i jak już pokazywałem w unboxingu, w pudełku jest etui, w które możemy sobie ubrać ten telefon. Ja rzeczywiście używałem go w tym etui, ono go specjalnie jakoś nie powiększa i całkiem przyjemnie się go w ten sposób używa. No i to by był tył. Boki. Rama metalowa i tak, z tej strony jest przycisk włączania, a tutaj jest regulacja głośności. Jak już wielokrotnie mówiłem, nie jestem zwolennikiem takiego rozwiązania. Wolałbym, żeby wszystko było pod kciukiem, wtedy jest mi łatwiej. Głośnik do rozmów i głośnik na dole, które razem tworzą dźwięk stereo i ja zaraz puszczę, jak to brzmi, bo brzmi naprawdę nieźle.
Tacka. Tacka na dwie karty SIM i teraz tak, dyskusja, czy to są dwie karty SIM, czy też jedną z tych kart SIM można zastąpić kartą pamięci, tą w takim najmniejszym formacie. Ciężko mi <laughs> powiedzieć, nie miałem jak tego zweryfikować, w jakich specyfikacjach znalazłem, że rzeczywiście jest taka możliwość, natomiast później jak dokładniej sprawdziłem, to tamta specyfikacja dotyczyła wersji na rynek indyjski, więc tam jest inny procesor. Nie wiem, jak wygląda tam karta pamięci, znaczy w sensie tego slotu, może tam jest jakoś inaczej zrobione, no albo może rzeczywiście można tutaj wrzucić tą kartę pamięci w tym Huawei'owym malutkim formacie. Nie wiem, wszystko zresztą jedno, dlatego że i tak ten telefon ma 256 GB pamięci wbudowane, więc karty pamięci jakoś specjalnie wrzucać tutaj nie trzeba. Głośniki, jak ten telefon gra, bo gra naprawdę nieźle. Szkoda, że nie ma wejścia na słuchawki, ale mamy tutaj, tak jak już mówiłem w unboxingu, słuchawki USB-C grają przyzwoicie albo nawet dobrze. Mamy rozbudowany korektor Dolby Atmos, czyli jesteśmy w stanie sobie dowolnie ten dźwięk podpasować pod własne upodobania i potrzeby. Natomiast dźwięk na głośnikach zewnętrznych jest naprawdę imponujący. One nie grają równo, zaraz usłyszycie, tak jakbym ocenił 60 do 40 na korzyść tego dolnego, natomiast w sumie to jest i tak nieźle, bo brzmi to mniej więcej tak.
Thinking about you. Oh, I could say that you didn't mean what you want to me.
No więc jak będziecie chcieli sobie zobaczyć film YouTube'a sami ze znajomymi na głośnikach zewnętrznych, no to nie ma problemu, naprawdę spokojnie i bardzo przyjemnie to można zrobić. Co mamy z przodu? Z przodu mamy bardzo ładny ekran AMOLED 6,5 cala, 405 pikseli na cal, proporcje 20 do 9. Absolutnie nie mam mu nic do zarzucenia, bo naprawdę wszystko jest pięknie tutaj widać i kąty widzenia, i jasność w pełnym słońcu jest podbijana bardzo wysoko, więc absolutnie w każdych warunkach wszystko zobaczycie. Natomiast dużym, dużym plusem tego ekranu jeszcze dodatkowym jest 90 Hz odświeżanie.
Możemy sobie je tutaj wybrać w ustawieniach. Generalnie mamy dosyć dużo ustawień, dlatego że mamy tryb kolorów, mamy temperaturę kolorów, no i tak jak widzicie częstotliwość odświeżania ekranu. Możemy zrobić tak, żeby telefon wybierał to automatycznie. Gdzie mi się tutaj nacisnęło? 90 Hz albo 60 Hz. No i ja miałem cały czas ustawione to na 90 Hz i naprawdę bardzo przyjemnie to wszystko działa, bardzo płynnie. Z 12 GB RAMu, no to naprawdę tutaj nie ma mowy o żadnych zacięciach, przycięciach. Rewelacja. Dodatkowo na tym ekranie macie od startu przyklejoną folię ochronną i tak jak ja zawsze te folie ochronne sobie zrywam, tak tutaj sobie ją z ciekawości zostawiłem. Po kilku chwilach w ogóle zapomniałem, że ona tutaj jest, dlatego że ona jest dobrze naklejona, nie przeszkadza w posługiwaniu się gestami, nie rysuje nas tutaj o palec, więc to sugerowałbym zostawienie tej folii, zwłaszcza że wiadomo, że z takimi zakrzywionymi ekranami zawsze jest problem z jakimś szkłem albo z jakąś folią. Czego nie ma w tym ekranie, albo co jest, a czego w poprzednich tych telefonach nie było, no to dziurka na kamerkę do selfie. Ona jest mała, ukryta tutaj w lewym rogu. No i mała, nie przeszkadza, natomiast nie wiem, czy pamiętacie, w starszych modelach Oppo Reno była taka fajna płetwa, która się tutaj z górnej krawędzi wysuwała. Wysuwała się bardzo szybko, w związku z czym też odblokowywanie telefonu twarzą nie było żadnym problemem. Natomiast tutaj, jak odblokować ten telefon, jak już o tym mówię. Albo czytnik linii papilarnych, który jest szybciutki, tak jak widzicie, jest absolutnie bezbłędny. Oppo chwali się, że powiększyło jego powierzchnię o ileś tam procent. No i rzeczywiście on działa bardzo dobrze. Natomiast działa też dobrze rozpoznawanie twarzy, w związku z czym ja tego czytnika w zasadzie nie używałem. Używałem go jak, nie wiem, w nocy, jak w łóżku jeszcze się wgapiałem w telefon, kiedy jest ciemno i kiedy kamerka sobie nie radziła, bo to jest zwykła kamerka. Natomiast generalnie to wygląda tak. Podnosicie telefon. Proszę bardzo. Halo. Jeszcze raz. O. No i natychmiast, albo prawie <laughs> natychmiast. To jest właśnie taka złośliwość rzeczy martwych, ale generalnie jak widzicie, To odblokowywanie twarzą działa, działa dobrze i tak jak mówię, ja do czytnika linii papilarnych sięgałem z rzadka. Jeszcze jedna rzecz o wyświetlaczu dosyć ważna. Nie ma diody powiadomień, do tego już jesteśmy raczej przyzwyczajeni, a szkoda. Natomiast jest Always on Display i to jest fajne Always on Display, dlatego że z tego co pamiętam w telefonach Oppo zazwyczaj pojawiały się tylko powiadomienia z tych aplikacji systemowych, natomiast z aplikacji trzecich już nie. Natomiast tutaj, zobaczcie, w tym momencie mam coś, powiadomienie z YouTube Studia, z Google'a i pogoda. No więc po prostu tutaj wyświetlają się powiadomienia z każdej aplikacji i to jest bardzo fajne, to mi się podoba i to też jest postęp w stosunku do starszych telefonów Oppo. Dobra, jak ten telefon działa? Więc tak, Snapdragon 765G z grafiką Adreno 620. Ten układ wspomaga 5G, ale w Polsce nie. Ta opcja jest wyłączona, czyli tutaj nie mamy 5G w skrócie. 12 GB RAMu i to jest gigantyczna rzecz, o tym jeszcze za chwileczkę powiem. No i 256 pamięci wbudowanej. Procesor, telefon w Antutu benchmark, bo wiem, że ludzie lubią porównywać, no więc proszę bardzo, 309 tysięcy punktów. To jest, już tutaj patrzę, 42 miejsce, tuż za Samsungami Galaxy Note 9 albo Note 9 Plus. No więc ok, to nie jest pierwsza liga, ale w codziennej pracy ten telefon naprawdę działa doskonale. Absolutnie nie odczuwam różnicy używając jego i używając, nie wiem, na przykład nieszczęsnego Huawei P40 Pro. No, telefon moim zdaniem działa naprawdę flagowo, wszystko się szybciutko wczytuje, nie ma mowy o żadnych zacięciach, spowolnieniach. Wszystko ładnie śmiga. Więc do takiej pracy tego telefonu czepiać się w ogóle nie będę. Jak ten telefon trzyma zakładki w pamięci? No więc tak, z jednej strony 12 GB tego RAMu powinno sugerować, że ten telefon będzie trzymał zakładki w pamięci długo, natomiast oprogramowanie chińskich telefonów zazwyczaj jest tak ustawione, żeby te zakładki wycinać dosyć szybko z tej pamięci. Natomiast jest rada, tylko trzeba sobie pogrzebać w ustawieniach. Ja już sobie sprawdzę, jak to zrobić. No więc tak, wchodzimy sobie w ustawienia, wchodzimy sobie w menadżera aplikacji. Gdzie ja to mam? O, menadżer aplikacji, menadżer autostartu.
I tutaj normalnie wszystko będzie powyłączane, tak, na szaro, a nie na zielono. Natomiast to, co my musimy zrobić, to odznaczyć sobie te aplikacje, które chcemy, żeby były aktywne cały czas, czyli dozwolenie autostartu po włączeniu telefonu i w tle. No i w momencie, kiedy sobie tak zrobimy, to będzie działał i Facebook, i Instagram, i Messenger, i WhatsApp, i każda inna aplikacja. Ja na przykład musiałem sobie tak zrobić, żeby mieć cały czas powiadomienia spływające na zegarek, no bo jak tego nie zrobiłem, no to nic się nie działo i to było dosyć wkurzające, więc to jest taka uwaga. No i taka uroda chińskich telefonów, chińskiego oprogramowania. Poza tym nie będę na nic narzekał, bo naprawdę jest tutaj w tym oprogramowaniu, w tych ustawieniach wiele możliwości personalizacji. Mamy, tak jak mówiłem, menadżera, możemy sobie klonować aplikacje, czyli używać dwóch kont. Możemy sobie podzielić ekran, no to wiadomo. Mamy przestrzeń gier. Właśnie, jak na tym telefonie się gra. Gra się naprawdę bardzo dobrze, to znaczy ja tego nie sprawdzałem, ale sprawdzał to mój syn, któremu dałem telefon na chwilę, on zazwyczaj robi to niechętnie, natomiast tutaj dosyć długo siedział na tym telefonie, grał w PUBG na najwyższych możliwych ustawieniach, no i powiedział, że nie ma absolutnie żadnych ścinek, nic się tam nie dzieje, rozgrywka jest bardzo płynna, w związku z czym jak ktoś będzie sobie chciał pograć na tym telefonie, to sobie pogra bez problemu. Co jeszcze? Mamy tutaj taki paseczek boczny. Szkoda, że na tym paseczku bocznym nie mamy możliwości doinstalowania kontaktów, tak żeby je mieć pod ręką, tylko raczej tutaj możemy sobie doinstalować tylko jakieś programy. No okej, zawsze coś, ale tak jak mówię, ja bym wolał, żeby to były kontakty. Jest oczywiście NFC, w związku z czym tym telefonem płacimy zbliżeniowo bez żadnego problemu. Mam zainstalowane aplikacje bankowe i sobie telefonem płacę. To jest jedna rzecz. GPS działa doskonale i bez problemu. Sprawdzałem podczas jazdy i samochodem, i na rowerze, bo teraz chyba więcej jeżdżę na rowerze niż samochodem. Wi-Fi jest oczywiście dwuzakresowe, Bluetooth 5.1, więc tutaj nie ma żadnych, żadnych problemów. Nie ma radia FM. Sporo osób zawsze się tam pyta, czy jest radio, czy nie ma radio, no więc tutaj tego radia FM nie ma. Natomiast jakość połączeń głosowych, bo też czasami o tym zapominam powiedzieć, zazwyczaj zapominam powiedzieć o tym wtedy, kiedy wszystko jest dobrze, no więc dzisiaj nie zapominam, ale mówię, doskonale przez ten telefon mi się rozmawiało, ja słyszę dobrze, mnie słychać dobrze, czyli tutaj w takim codziennym użytkowaniu absolutnie nie mamy żadnych powodów do narzekań. Zdjęcia.
Cztery oczka z tyłu i to jest tak, główny obiektyw 48 megapikseli, światło 1.7, autofokus, elektroniczna i optyczna stabilizacja obrazu. Drugi obiektyw tele z możliwością pięciokrotnego przybliżenia hybrydowego, 13 megapikseli, światło 2.4, więc dosyć ciemno. Trzeci obiektyw, szeroki kąt 8 megapikseli, światło 2.2 i czwarte oczko to nie jest obiektyw do makro, tylko to jest obiektyw monochromatyczny, światło 2.4, natomiast zdjęcia makro są wykonywane szerokim kątem, czyli tymi 8 megapikselami. I powiem Wam szczerze, że byłem zaskoczony, jak fajnie i jak blisko można podejść z tym telefonem do jakiegoś obiektu. No i generalnie to jest chyba lepsze rozwiązanie niż wpychanie na siłę tych 2-megapikselowych zazwyczaj oczek po to, żeby można było powiedzieć, że ten telefon ma 4, 5, 10, 15 oczek, a większość z nich nic nie daje. Więc tutaj to jest naprawdę fajnie rozwiązane. Z przodu 32 megapiksele. Jak wygląda sobie tutaj, wejdźmy, aplikacja. No więc tak, tryb nocny, wiadomo, zaraz powiem jak, albo nie, od razu mogę powiedzieć, jak wygląda ten tryb nocny, więc ja go używałem w kompletnej ciemności, wtedy kiedy naprawdę było bardzo ciemno, dlatego że on wtedy ma duży sens. Natomiast w takich miejskich scenariuszach, tak to brzydko może nazwę, wolałem go nie używać, bo zobaczcie, tutaj jest zdjęcie bez trybu nocnego, ja to wszystko zaraz zresztą pokażę, a tutaj jest zdjęcie w trybie nocnym i ono jest troszeczkę jaśniejsze, ale to wszystko jest jakoś tak mniej szczegółowo. W każdym razie coś takiego mi się bardziej podoba. Tutaj zdjęcie tak samo bez trybu nocnego, a tutaj jest zdjęcie z trybem nocnym. No i teraz sobie podjedźmy na przykład daleko tutaj do sklepu delikatesy mięsne. No to tutaj widać ładnie ten napis, a w trybie nocnym ten napis jest widoczny jakoś tak, wydaje mi się, gorzej. No, w każdym razie w takich właśnie mówię miejskich scenariuszach, kiedy jest trochę światła, to ja nie używałem trybu nocnego, bo i tak ta przysłona jest tak jasna, że ten telefon robi fajne zdjęcia. Natomiast w kompletnej ciemności, zobaczcie na przykład tutaj, zrobiłem zdjęcie swojemu ulubionemu obiektowi do fotografowania, czyli swojemu kotu. No i tutaj było naprawdę ciemno, tak? O czym świadczą zresztą oczy kota, dlatego że one są jak 5 złotych pełne. No i to zdjęcie jest fajne, tutaj widać dużo, są szczegóły, widać mu wąsy i tak jak mówię, mówię tutaj o zdjęciu w kompletnych ciemnościach, bo zobaczcie, jak robię zdjęcie kotu wtedy, kiedy jest jasno, to on ma oczy, o, takie szparki malutkie, no a tam, jeszcze raz pokażę, Takie pingle. No więc tak wygląda tryb nocny. Wracamy do aplikacji aparatu. Jest wideo, które można kręcić w 4K. No i w 30 klatkach i w 60 klatkach Full HD i HD. Z tą optyczną stabilizacją obrazu i elektroniczną stabilizacją obrazu wygląda to doskonale, naprawdę bardzo fajnie. Jakby co, to mamy tutaj coś podobnego do Samsungów, czyli ultra stabilność. Jest też tryb rozmywania tła podczas nagrywania filmów i to też za chwileczkę sobie zobaczycie. Tutaj zdjęcia szeroki kąt, zwykłe, dwukrotne przybliżenie i pięciokrotne hybrydowe, tryb portretowy, a więcej mamy tryb profesjonalny, trybów profesjonalnych nie używam, ale jakby ktoś chciał używać, to jest. Jest naklejka, obiektyw Google, panorama, film poklatkowy i zwolnione tempo. Bom, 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 bom. A tutaj na górze wiadomo tryb HDR. Jest lampa błyskowa, są jakieś... olśniewający kolor, czyli takie wzmocnienie, podbicie kolorów. Są tutaj filtry. No i tak wygląda ta aplikacja. Natomiast jakie są zdjęcia? Ja ze zdjęć jestem bardzo zadowolony. To naprawdę są fajne zdjęcia, tak jak już pokazywałem tutaj. Zdjęcie w kompletnej ciemności, tutaj tak samo. Zobaczcie, ładna, naprawdę ładna szczegółowość. Przejdźmy sobie dalej. Ładne, no ładne. Kolory naturalne. Jakbym chciał podbić sobie te kolory, to mogę sobie tam wszystko poprzestawiać w ten tryb, o którym przed chwileczką mówiłem. Ja z tego telefonu zdjęciowo jestem bardzo zadowolony. No i już nie gadam, tylko sobie oglądajcie.
1, 2, 3, nie wiem, czy mnie słychać, będę mówił głośno. Albo głośniej niż zwykle, bo jestem w maseczce. Tak nagrywa ten telefon. Jak widzieliście, można przeskakiwać na różne kamery. Teraz jestem na szerokim kącie. To jest ujęcie normalne. Full HD, 30 klatek na sekundę. Jest możliwość tak samo nagrywania w 60 klatkach na sekundę. No i jest 4K, ale tam nie mamy możliwości wyboru klatkażu, więc prawdopodobnie będzie to tylko 30 klatek na sekundę. Stabilizacja w 4K bardzo dobrze wygląda. To znaczy ona jest, naprawdę widać, że te ujęcia są stabilizowane. Hej, a to ja, czyli nagranie przednią kamerką. Jak widzicie, jest możliwość rozmycia tła. Tak to wygląda i to jest bardzo fajne rozwiązanie. Oczywiście można też nagrywać bez tego rozmycia tła. No i to by było na tyle. Rozmywam się do końca, czyli znikam.
Co mi jeszcze zostało? Bateria. Nie jest jakoś gigantyczna, 4025 mAh. Telefon obsługuje szybkie ładowanie VOOC 4.0, gigantyczna ładowarka jest tutaj i jesteście w stanie naładować ten telefon od 0 do 100% w 40-45 minut, więc super. Niestety nie ma ładowania indukcyjnego, no to jest jeden z minusów tego telefonu, tak samo jak nie ma, nie pamiętam czy mówiłem czy nie, wodoszczelności, wodoodporności, no ale jakieś minusy ten telefon musi mieć. No więc wracając do baterii, te 4000 mAh nie jest jakoś specjalnie imponujące, natomiast czasy pracy na włączonym ekranie już tak, dlatego że ja przy 90 Hz odświeżaniu byłem w stanie uzyskiwać tutaj rezultaty średnio pomiędzy 5 a 6 godzin. Mam na to dowody. Gdzieś tutaj 6,16. Zostało mi jeszcze 12%
baterii. No i tak mniej więcej to wyglądało. Jak miałem więcej LTE, to to było około 5 godzin, jak więcej Wi-Fi, to było 6, troszeczkę ponad 6 godzin, więc na baterię absolutnie w tym telefonie nie będę narzekał, a nawet wprost przeciwnie. No i to jest jakiś jeden dzień intensywnej albo 2 dni średniej pracy na jednym ładowaniu. No i na koniec, <clears throat> co ja sobie, przepraszam, sądzę o tym telefonie. Myślę sobie, że na dzisiejsze czasy, w momencie kiedy źle się dzieje w państwie duńskim, ludzie tracą pracę, zarabiają mniej, no to Oppo naprawdę zrobiło mądrze, wszystko jedno, czy przypadkiem, czy nie przypadkiem, że nie wprowadziło tutaj tych drogich swoich flagowców, tylko dało nam taki telefon, który używając go tak na co dzień, w zasadzie nie mam poczucia takiego, żebym nie używał flagowca. Tak? Z takich minusów, no to ładowanie indukcyjne, którego tutaj nie ma, brak wodoszczelności, no i brak slotu, nie, nie, nie slotu, brak wejścia mini jack na słuchawki. To są trzy takie minusy, jakie jestem w stanie wymienić i z jakimi, mówiąc szczerze, jestem w stanie żyć z tym telefonem za takie pieniądze, dlatego że ten procesor, czyli ten Snap, jest absolutnie wystarczający i pogracie, i szybciutko wszystko działa, i szybciutko wszystko się wczytuje. Nie ma z tym procesorem żadnych problemów, dlatego w sumie myślę, że to Oppo Reno3 Pro jest naprawdę bardzo udanym telefonem. O, i to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło i co? I do następnego smartfona. Na razie, hej, cześć!